Fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. What? I'm an albatross.
Siemaneczko, z tej strony Włochata Dzidzia. Dzisiaj yy, zastana... Boże, no, witamy.
A właśnie, siemka.
Yy, <laughs> Dzisiaj witamy w trzecim odcinku Outlasta. I właśnie mieliśmy właśnie takie info, nie? Dotyczące kanału, bo za, yy, myślimy nad zmianą nazwy. No już graj. Yy, ten. Myślimy nad zmianą nazwy, bo ta nazwa trochę na mnie teges. No i postaramy się zobaczyć i może ją zmienimy. No właśnie, skończyliśmy tutaj, więc uciekaliśmy od tego kolesia.
Zacznijmy. Hmm? Chyba słychać kroki.
A ty, skąd wiedziałeś? I co, on nas tak będzie zaraz gonił, tak?
On wybiegł?
Nie, wyszedł.
A dźwięk był jakby wybiegł. <clears throat>
No. Dobra, nie wiem, kurde, teraz trzeba iść chyba do jakiejś windy, nie? Czy coś takiego.
O.
Baterii. Trzeba iść do windy tam, bo tam było, jak my wciskaliśmy ten guziczek.
I ze śladami krwi.
Ale to już było wcześniejsze, bez sensu. No i spróbuj iść do tej windy.
To jest, są ślady krwi.
No widzisz. A. O nie. Popatrz tam na prawo. Mówiłem. Zapisywanie. Nie.
A chyba nie wzięliśmy wszystkich baterii, coś mi się zdaje.
Myślę, że byliśmy bardziej niż uczciwi. Będzie trzeba...
Aby co?
Będzie trzeba... Zaraz wyjdą i zaczną nas gonić. Ej, oni są na golasa.
Ej, no, naciśnij spacja. Jak się tylko mi skoczy.
A, podejdź do drzwi.
O, ładna maczeta.
<laughs> Dobra, nieważne. Ojej, sorry. Dobra, wyjdź mi stąd. Tutaj. Tu chodzi o ten. Patrz, o okno.
A zobacz na dół. Lewo, prawo oraz dół. Lewo, prawo. Idź chyba w prawo, no. Tam, do tego. No i pięknie. A popatrz na dół, czy nie można.
Nie da się.
Kurde, lipa. Ale...
Pewnie będzie coś strasznego zaraz. Trzy, dwa, jeden.
Nie. Ej, jesteśmy dalej na tym samym tym. Z tym samym tym. No.
No nie ma ich.
Idź za śladami krwi, nie tu. Tu, no. O, tam chyba jakaś... Odwróć się w prawo, w prawo. Odwróć się w prawo.
Kraty. Serio? Trzymam.
Nie, to jest Pepsi. Tak jakby Pepsi.
Ej, tu jest trup.
No ale nie ma tu karty chyba. A zaświeć ten. Yy, no. A popatrz tam w kraty. Dobra, wyjdź. Znaczy... Wyłącz.
Skąd ja? Może tu gdzieś?
O, tu jest ten... Te pomieszczenie tam. O, dzieje się. Popatrz na lewo. <laughs> Głowę mu wyr... Nagrywaj, o. <laughs> Głowę mu wyrwało. Znaczy wyrwało, wyrwał. No wyrwało, no bo to nie wiadomo co to jest. <laughs> Dobra, idź dalej. O, tam.
Szaleją chłopaki.
O, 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 o karta magnetyczna.
O, karta.
O, karta magnetyczna! Ten zapłon.
Nie.
Znajdź wyjście, coś tam z
Nie da się szybciej?
Weź biegnij.
O, da się szybciej. <laughs> Zapomniałem.
Co za łeb.
Ty, łeb, wiesz.
O, fucking macken. <laughs> Zapisanie. Wyjść przez łaźnię.
Gdzie jest łaźnia?
Ale weź, weź puść.
Co pójść?
Znaczy, <laughs> wyłącz. A, dobra, to lepiej włącz.
O, deszczyk. To bardziej jak śnieg wygląda.
No, zostajemy przy tym, że to jest deszczyk. Ja!
Siema chłopak. On...
Tak jest. Odwróć się. Wow!
Siema chłopak. <laughs>
Yy.
To co, ja mam uciekać?
<laughs> To się nazywa Marek ten. Marek... Marek łowca, łowca szparek, o. Bo ma dużego.
<laughs> No dużego.
Wyjść przez łaźnię. No dobra, ale jak on jest z jednej i drugiej strony.
Dobra, Marek, suń się.
What the fuck?
O, moje ciało.
<laughs> Bez głowy. E, nie, no, bez głowy. No dobrze powiedziałem.
Mm, nie przejdziemy tego.
Nie, no przejdziemy. A, a tu prosto weź idź.
Ja też się jakoś...
A nie, a w lewo, w lewo, lewo. Tu no.
Czekaj. Schowajmy się do szafy. Ale tu nie ma szafy. A to jest szafa. Nie, tu nie ma szafy.
Nie, dobra. Nie.
Nie, bo skąd oni się biorą? Skąd oni idą?
A zamknij drzwi. No i idź tam.
No tu nic nie ma, nie da się tu wyjść.
A weź ten.
Tam jest wyjście, ale... Weź spieprzę, człowieku. Już dawno?
No i skąd on się tu bierze?
Kurde, jak się wystraszyłem.
Nie wiem, jak to przejść. Chyba się zabije.
<laughs> Oni ci pomogą.
A wy zaświeć. Może tu... Może tu gdzieś, no właśnie, przez okienko, czy coś, czy...
Przez okienko.
O, właśnie, coś takiego. Nie wiem!
Może nie tędy.
Może tędy.
No raczej tędy.
Nie tędy. Zaświeć.
Aha.
Wyjść przez łaźnię.
Blok.
Na... No jak? I weź teraz, weź teraz idź na lewo. What the? Zamykałeś te drzwi?
Nie.
Hmm.
Teraz.
No, to, to ja wiem. Mam sześć baterii.
No idę tu.
O jeden zaraz będzie.
I wracam się. No!
No i skąd on się tu wziął? A weź stój i się nie ruszaj. Stój i się nie ruszaj.
Nara, siusiaku.
Nie ruszaj się. A popatrz na prost, na wprost, patrz, coś, coś, tutaj jest coś wygięte.
Nie idą.
Było coś wygięte.
Co było wygięte?
No nie wiem, coś tak mi się wydawało.
Może z oknem trzeba wyjść jakoś.
Mm-mm. Było coś wygięte tak na spodzie, tak jakby trzeba było uklęknąć, chwycić się i taki motherfucker.
Serio?
No, tak mi się wydaje.
Dobra, to chodź.
I patrz cały czas na dół, nie? Tak. Tu, czekaj jeszcze. O. A nie. Może trzeba coś wskoczyć?
Może trzeba przez okno.
Zniknął.
<laughs>
Nie, tutaj raczej nie.
O.
Yy, jak to?
Mhm, to byśmy mieli dwie drogi do wybrania?
U. Ej, to chyba był... No weź. A odwróć się. Yy, nie wiem, co to było.
To było krzesło elektryczne.
I... Nie chcę wiedzieć. Co to tam, sraczka jest?
Kupy.
<laughs> What? Ale masz ładne oczy. Skąd ja to znam? Dobra, a weź ten, weź idź gdzieś indziej.
Co on tam widzi? Pewnie niebo.
Tak, nie wiem. Tak jest. O, czekaj, czekaj, kiełbasę chcieli zrobić. Tak, właśnie, kiełbasę.
O, ktoś paznokci nie miał.
Co to jest?
Dżownica.
A po, pokaż ten, ten.
On ma zeza.
Dobra. Graj gdzieś indziej. Mhm, tak, graj. Idź gdzieś indziej. Zaświeć. No i na, na prawo.
Czyż to będzie zamknięte?
Mhm.
Dobra. Wiemy, że tu nie musieliśmy iść.
Myślałem, że ktoś idzie. No i czekaj. No i idź prosto. No, tutaj też można.
O, winda.
Nie, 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 nie da się.
Nie ma.
Dobra, idź dalej.
<clears throat> Mm-mm. O, security. On z buta w to wjechał?
Nie.
O, trzeba dotknąć przycisku.
Trzeba, trzeba.
Mocna kawa.
Kolega też chciał dotknąć, ale już nie zdążył.
Może teraz trzeba będzie uciekać! Odwróć się!
Ale gdzie?
Tu, no. Zamknięte. Facebook. Tam o! Trzeba teraz iść tu, no i iść przez drzwi.
Nara, zboczeńcu.
Jak to? Ej, co trzeba robić? No przez... I nie żyjemy. No.
Zboczony. Damy mu na imię. Może Bartek.
Damy mu... Marek! Nie, Marek to Marek, łowca Szparek to byli tamci.
No.
Oni pewnie...
No to będzie Bartek.
To będzie Bartek, tak. Odwróć się. Którędy my tu...
Oha!
Aha! A samo się otworzyło tak trochę. Fajnie. Jest te, tego...
Chyba jakieś duchy nam pomagają.
Tego wcześniej. Dobre też są tu duchy. No, zeskocz.
Czekaj. Tam jest zakręt.
No to co, zeskocz.
O, już wyszliśmy. Ej, ten Rusek będzie nas gonił. O, damn it!
No to, ale się stykłem nawet, tak można powiedzieć. Zamknij, no, no, no. I pa, i wylecisz. Na insze to było.
Chyba go plecy bolą.
What the... <laughs> Na co spadliśmy? Uuu.
Ale kurzu. <laughs>
Może to był Andrzej Hydraulik? Nie, nie.
Gdzie on jest?
Oni gdzieś tu są.
Gdzie on jest?
Nie wiem, dobra, idź prosto, no tam.
On tu jest.
I ten pewnie jest tu.
A trzeba się schować.
A, A weź, nagrywaj, no. Ej, on ma spodnie?
No no. Ej, słuchaj, łańcucha łańcuchów nie ma.
Bo miałem na nogach.
Serio?
No. Miałem mówić, ale zapomniałem, widzisz. Takie życie, nie? Raz na dole, raz na...
Już wiem, po co były te łóżka.
No, a ja mówiłem, że trzeba będzie się chować.
Drugiej ręki nie ma.
Jest tu jedna.
A tu nie ma.
O nie, bo nagrywa.
I co, będzie tak chodził? Aha, no tak, przecież nagrywa.
Ej, trzeba znaleźć ten. Jeszcze raz tą drogę.
No to temu chłopaku.
Tutaj byliśmy, pamiętasz? W poprzednim odcinku. What?
No nara! On znowu tu idzie.
Skąd wiesz?
Posłyszę. Coraz głośniejszy łańcuch.
Ja nie mogę, ej. Ale...
I co my musimy zrobić tak w ogóle?
Może... Może jeszcze raz pójść, tak jak wtedy.
Aha.
Że wiesz, bo to też łaźnia, no to wtedy byliśmy w łaźni. O, idzie. Y, może łaźnia, nie?
O, idzie.
I my też. I trzeba pójść do tych samych drzwi jak ostatnio. Wiesz, tam gdzieś szukaliśmy w poprzednim odcinku.
Nie padaj nam tu. Ej. What?
On gdzieś tu jest. A mu się oczy świecą. Idzie tu.
Cześć, chłopcu. Nie, żartowałem. Nie, nie cześć. Nie lubię ciebie.
Baby, for all.
Chowaj się. Jest. Ja nie mogę.
Okej. Zamień baterię.
Dobrze.
Masakra, nic nie widać. Dobrze.
Mm. Znajdźmy alternatywą. Alternatywne miejsce ucieczki.
Tamte drzwi.
A tu co to jest? Drzwi.
Drzwi. Tamte drzwi, co były ze szparą.
No tak.
Tam, gdzie się dymali.
A gdzie to było? Pamiętasz? Pod schodami?
Idzie tu.
No nie, nara.
<laughs> Jaki bezsens. Znaczy, no bezsens. No dobrze, no sprawdzę, no ale... Nie tu. We krwi. Może na górę trzeba iść.
Czekaj, poczekam aż przejdzie i wróci. Następną baterię stracę. Hmm. Hmm. A, no.
Wejdź się.
Co on robi?
Nie. A dobra, weź wyjdź i... A szybko baterie się lecą.
No. No nie!
Co idzie?
Nie wiem. Coś mi się ścięło. A jak tak wzdycha, to chyba tak. Gdzie tu uciec? Tutaj nie było czasem?
No mówię, że do tego, do, na schody. A te, te drzwi były tam.
Tam?
No, ale idź najpierw na schody.
Dobra.
Jezus!
No i po co on tu idzie? Przeszkadza mu coś?
No, chyba tak.
Ta dupa.
Te cycki. Dobra, aż... Idź na górę.
Czym jest?
Tam. Dobra, idź na górę. Wyłącz ten. Weź, wy, wyłącz, znaczy, on, on przy... O. Ja, czyli trzeba iść na dół. Bo idzie tutaj. Ja, ja też.
Jezu, jak się straszyłem. Ej, gdzie tu trzeba uciekać?
Nie wiem, zaświeć.
No nie mogę. No i po nas.
Dom, dom, dom. No i we, czekaj, wejdź się. No od razu idź, a weź, weź, gdzie są schody? Nie, tam, odwróć się. Oluj. Tu, no. Nie tu, tutaj jednak nie ma. Tam, no, szybko, biegnij, biegnij. No dobra, zaraz trzeba będzie kończyć, jak to mamy tak szybciej tego. Może to te drzwi były, a specjalnie je zategowali. A przybliż. Nie, nie da się. Ale dziwne, my poszliśmy na górę i on poszedł na górę.
I nie było tam wyjścia.
What? Idź gdzieś i już zakończyłem.
Czemu włączyłem?
Dobra. Już koniec, bo zaraz. Opa, łańcuchy ma na nogach, widzisz?
A no ma coś.
Coś. Czy jak oni musieli go trzymać?
Zakrwawione nogi w ogóle.
Dobra.
W tym miejscu kończymy ten odcinek i właśnie kończymy ten odcinek.
A tak naprawdę to kończymy ten odcinek. I żegna się z wami Włochata Dzidzia.
Cześć.
Mua. Nie no, dobra, bez przesady. Cześć.